Radiowy Przegląd Prasy. Komentują Wojciech Cejrowski i Andrzej Rudnik.
Dzień dobry, panie Wojciechu.
Dzień dobry, panie Andrzeju.
Groza rośnie.
Gdzie panu rośnie groza?
Wszystkim rośnie groza na całym świecie. Podobno 8 we wtorek, proszę pana, wybory Trumpa, chciało mi się powiedzieć.
Nie, proszę pana.
Trumpa będą wybierać albo Clinton. No, już wybierają zresztą 25 milionów wyborców, ponad już 30 chyba głosowało. No i co?
Tak, tylko kłopot z tym głosowaniem przed terminem jest taki, że maszyny wyborcze stawiał przyjaciel Hillary Clinton, niejaki Soros, światowej klasy mason, facet, który Żydów wydawał w czasie II wojny światowej i jakoś nie przeszkadza mu to obracać się w kręgach finansowych światowych. Usprawiedliwił się, że wszyscy wtedy wydawali Żydów, w związku z tym on nie ma z tym jakiegoś specjalnego problemu, takie były czasy. I proszę pana, w tej chwili finansuje różne przedsięwzięcia lewicowe do lewackich włącznie, między innymi, bo na co dzień też zajmuje się biznesem. Częścią tego biznesu były maszyny liczące, które się nie sprawdziły w Ameryce Południowej, bo na kandydata prawicy rejestrowały tylko 1 na 5 oddanych głosów i na tym zostały te maszyny przyłapane. Natomiast na kandydata lewicy przekierowywały głosy z kandydata prawicy, proszę pana.
No ale panie Wojciechu, no sądzi pan, że...
I teraz sądzę, tak, dokładnie sądzę, że te maszyny, skoro były wadliwe i przyjechały do Stanów Zjednoczonych w ramach kontraktu z Sorosem, nie wiem czemu osoba popierająca od wielu lat Hillary Clinton i lewicowe programy w ogóle dostaje takie zlecenie, żeby przygotować maszyny wyborcze.
No.
No ale tak się zdarzyło, za Baracka Obamy to się wszystko dzieje, te przekręty. W związku z tym te głosy, które oddawano na Hillary Clinton w głosowaniu na maszynach, przedterminowym głosowaniu, były obserwowane i ludzie na komórkach nagrywali, co ta maszyna robi. Jest tam opcja taka, żeby wybrać wyłącznie republikanów albo wyłącznie demokratów, bo niektórzy po prostu przychodzą i chcą sobie uprościć życie i w tym programie jest taka opcja, żeby po prostu zaznaczyć wszystkich kandydatów republikańskich, jacy tylko są do wybrania w danych wyborach. I teraz co się dzieje, kiedy pan to kliknie? Owszem, zaznaczają się, ale w momencie, kiedy pan robi Enter, w ostatniej chwili widać, że przeskakuje kilka głosów na Hillary Clinton w kilku pozycjach.
Aś, nie, no to pan...
I to zostało przyłapane na telefonach komórkowych, w związku z tym obawiam się, że będą procesy po wyborach, gdyby Trump przegrał.
No właśnie, mogą być takie protesty powyborcze. Trump We wtorek, proszę pana, apelował o to, ażeby ci, którzy zagłosowali na Clinton, cofnęli swój głos, ten elektronicznie oddany, wcześniejszy. Nie wiem, czy jest taka możliwość w ogóle.
W tej chwili nie ma, ale to są kwestie sądowe, wie pan, no może się zebrać sąd konstytucyjny Stanów Zjednoczonych i stwierdzić, że rzeczywiście pomiędzy tym przyspieszonym głosowaniem, które jest w ogóle moim zdaniem wadliwe, w dzień wyborów powinno się głosować, a nie na 2 tygodnie przed wyborami, bo A, nie wiemy, co z tymi głosami się dzieje, B, trwa jeszcze kampania i może się bardzo wiele zdarzyć. No wyszło, że Hillary Clinton jest przestępcą, wypłynęły nowe e-maile.
No nie, że jest przestępcą, podejrzenie, panie Wojciechu,
Jest. Nie, przepraszam, przepraszam, przepraszam. Jeżeli ktoś na prywatnym serwerze trzyma tajne informacje rządowe, to to jest przestępstwo federalne.
no nie ma, że tajne.
Nie ma jeszcze wyroku, nie ma. W związku z tym pan może mówić, że dopóki nie zapadł wyrok, to ona nie jest przestępcą, ale wyszło na to, że jest, no bo miała prywatne serwery załadowane mailami ściśle tajne.
No ja nie wiem, czy ściśle tajne, panie Wojciechu. No nie, no FBI prowadziło już wcześniej dochodzenie i ono zostało umorzone, tak, zamknięte.
Tak, i teraz właśnie zostało zamknięte w lipcu. Nie, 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 zostało nieumorzone. Zamknięte w lipcu przemocą prezydenta Obamy. Na tym polega też cały protest Trumpa, że Obama wymusił na swoich urzędnikach zamknięcie tego śledztwa. Prezydent amerykański ma bardzo szerokie uprawnienia, tak szerokie, że może nawet coś takiego zrobić. Każe zamknąć śledztwo ze względu na bezpieczeństwo Stanów Zjednoczonych. Nie chcemy się tą sprawą publicznie zajmować, czyli zamykamy publiczne śledztwo, bo bardziej się opłaca Ameryce wypuścić jednego przestępcę o nazwie Hillary Clinton, niż żeby do świata wypłynęły przy okazji śledztwa tajemnice rządowe na ogromną skalę. W związku z tym zamknięcie tego dochodzenia w lipcu odbyło się za pomocą pewnych manipulacji Obamy.
No tak, ale teraz dyrektor FBI, proszę pana, postawił się i zrobił to, co zrobił. Zapewne będzie mieć to wpływ na wybory, ale chciałbym, żebyśmy powiedzieli troszeczkę tak, panie Wojciechu, o taka antycypacja, co się stanie, kiedy Trump zostanie prezydentem. No i tu różni i banki, proszę pana, i politycy, i inni mówią, że ho, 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 może być niedobrze. Z ONZ-em, współpraca Stanów Zjednoczonych, Organizacja Narodów Zjednoczonych. Koniec współpracy. Wygrana Trumpa by oznaczała, proszę pana. W Europie urośnie, doda skrzydeł wygrana Trumpa ruchom populistycznym. No i to, co <laughs> powinno pana ucieszyć, Donald Trump w Moskwie w 1997 roku na przykład, taka informacja jest, wtedy można było zauważyć jego sympatię wobec Rosji. Jeden z polityków pisze o tym. No i co, panie Wojciechu?
Proszę pana, no ale no i co to za głupie gadki?
No dlaczego?
W 97 roku biznesmen Trump jedzie do Moskwy, no skoro się zgodził pojechać, to wtedy Rosja wydawała mu się sympatyczna. Natomiast później Putin wykonał kilka ruchów typu najechanie Ukrainy i wojna, która trwa do dzisiaj, w której giną ludzie i operują czołgi. Normalna wojna armii, a nie jakaś taka, wie pan, podjazdowa wojna w internecie. Zajął Krym przemocą, wykukał Amerykanów z Syrii, robi co chce z Asadem. W związku z tym między rokiem 97 i taką ogólną sympatią do Moskwy, no bo jestem biznesmenem, pojechałem i się uśmiecham do wszystkich. Między tym a czasami dzisiejszymi jest masa wody pod mostem, która przepłynęła, masa czasu i masa zmian. No proszę pana, no.
No dobrze, ale to bądźmy sprawiedliwi, proszę pana, to Hilaria, jak pan mówi, kiedyś była trochę inaczej mądra z tą pocztą, a teraz może jej się zmieniło i już jest porządna.
Nie, nie, proszę pana, nie mogła być trochę inaczej, nie mogła być trochę inaczej mądra, dlatego że przed objęciem funkcji w Białym Domu jako żona prezydenta przechodziła szkolenie z tego, w jaki sposób korespondencję prowadzić, kiedy jest się taką osobą.
No wie pan. O.
I podpisywała w swoim życiu kilkadziesiąt razy dokument, w którym mówi: wiem, jak ma być, zostałam przeszkolona, rozumiem, co się do mnie mówi. Pomimo tego złamała potem to szkolenie, złamała przepisy federalne, wie, że za to grozi więzienie, ale widocznie myśli, że jest bezkarna.
No dobrze, panie Wojciechu, bo już za długo będziemy rozmawiać, jak już te ogłoszone zostaną wyniki, ale zapewne będzie sporo protestów, to niech pan powie na zakończenie tego fragmentu naszej rozmowy, bo ja też odpowiem na to pytanie, czy wybieramy między jednym złem a drugim? Niektórzy mówią w Polsce, wiadomo, dżuma, cholera i tak dalej, i tak dalej. Pan stawia na Trumpa i lepiej by było według pana.
No, moim zdaniem wybieramy między złem a dobrem. Trump to jest dobra propozycja.
Aha.
To, co pan mówił przed chwileczką o tym, że skończy się współpraca z ONZ-em i tak dalej, nie wiem, skąd ci eksperci biorą tego rodzaju wnioski, bo na pewno nie z obserwacji przemówień Trumpa. On wygłosił swój program wyborczy w Gettysburgu. To jest dla Amerykanów znaczące miejsce, była bitwa i tak dalej. I wygłosił przemówienie gettysburskie, gdzie powiedział, co będzie robił jako prezydent. I nic tam takiego nie było, proszę pana, z tych rzeczy, które wszyscy wymieniają jako straszne, zdarzy się natychmiast, jak on zostanie prezydentem. Jest w internecie, w mediach społecznościowych coś takiego jak obserwowanie kogoś na Twitterze albo polubienie kogoś na Facebooku. Po tym, jak wypłynęły kolejne maile tajne, ściśle tajne, które Hillary trzymała na prywatnym serwerze, po tym jak ona przekierowała te maile do swoich współpracowników, którzy nie mieli klauzuli bezpieczeństwa amerykańskiego, wie pan, kto odlajkował Kto wycofał się z obserwowania Twittera Hillary Clinton?
No nie wiem.
Cała masa znaczących polityków amerykańskich, w tym Biały Dom, prezydent Obama, żona prezydenta Obamy, ministrowie sprawiedliwości amerykańscy, już nie będę tytułów długich podawał, tylko na skróty panu mówię, znaczący politycy demokratyczni z Senatu, proszę pana, różne figury wycofały się nagle z obserwowania Hillary Clinton.
No, panie Wojciechu.
Pan jest starej daty, może pan nie wie, co to jest, ja też, mnie to wytłumaczyli. Odlajkować kogoś to jest tak jak strzelić kogoś w pysk. To jest bardzo znaczący ruch i te ruchy zostały wykonane prawdopodobnie na zasadzie takiej, dobra, trzeba się ewakuować, bo już za dużo, za dużo.
No, panie Wojciechu, ale jakby wygrała pani Clinton, to zlajkują się znowu z nią, jeśli można <laughs> użyć takiego określenia. Panie Wojciechu, to kończymy dzisiaj, już nie mamy czasu. Serdecznie państwu dziękujemy za uwagę. Spotykamy się za tydzień, proszę państwa. Stany Zjednoczone będą już Ameryki Północnej, oczywiście po wyborach prezydenckich. Ja stawiam na Hillarię, pan Wojciech stawia na Donalda. Zobaczymy, jak będzie. Dziękujemy za uwagę. Spotykamy się za tydzień.
Był to radiowy przegląd prasy. Komentowali Wojciech Cejrowski i Andrzej Rudnik.